Czwartym w kasku żółtym Mateusz Lampkowski.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Cieszę się, że to czwartkowe popołudnie zamierzają Państwo spędzić na sportowo. Co prawda to sport bierny, ale bardzo się cieszę, że zamierzają Państwo poświęcić czas, który myślę nie będzie zmarnowany. Wielkie emocje nam się szykują. Półfinał młodzieżowych indywidualnych mistrzostw Polski. Może lepiej byłoby użyć stwierdzenia eliminacja młodzieżowych indywidualnych mistrzostw Polski, bo przecież tych rund dziś jest aż trzy, a nie dwie, jak na półfinał przystało. I na dobry początek trzej znakomicie znani Państwu zawodnicy: Cyprian Szymko, Mateusz Mikorski, obaj w tym sezonie reprezentują barwy Polonii Piła, a także Marcel Szymko, który w ubiegłym roku reprezentował pilską Polonię, a w tym jeździ jako reprezentant Lotosu Wybrzeża Gdańsk. No i na czwartym torze Mateusz Lampkowski, także gdańszczanin, zawodnik, który będzie tutaj z pewnością walczył.